Chciałabym zadedykować dla Was piosenkę, która nosi nazwę Osioł. Biegnie, biegnie mały osioł Osioł biegnie, biegnie, biegnie mały osioł od samego rana Przód, przód, przód! Kochana tył, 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 kochana bok, bok, bok Kochana od samego rana Biegnie, biegnie mały osioł Osioł biegnie, biegnie mały osioł biegnie, biegnie mały osioł od samego rana Rmzut, Przód, przód, przód! Kochana tył, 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 kochana bok, bok, bok Przód, kochana, tył, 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 tył kochana, Bob, bok, bok, kochana, od samego rana. Biegnie, biegnie, mały, osioł, biegnie, biegnie, mały, osioł, mały, osio, biegnie, biegnie, biegnie mały osio, od samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, bok, kochana, od samego rana. Biegnie, biegnie, mały, osioł, biegnie, biegnie, mały, nie biegnie, biegnie, mały, od samego rana. Przód, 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 kochana. Tył, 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 kochana, bok, bok, bok! Od samego. Wszyscy biegnie, biegnie. Przód, przód, przód! Bok, bok, bok! bok. Od samego rana. Mały osioł biegnie, biegnie, biegnie mały osioł biegnie biegnie, biegnie, biegnie. Mały osioł od samego rana.